Witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną dawkę szachowych emocji w postaci pięknej, a zarazem pouczającej partii z roku 1989. W tym właśnie roku się urodziłem. Wiem, że nikogo to nie interesuje, ale jakoś tak poczułem wewnętrzną potrzebę uzewnętrznienia się z tym faktem. Miasto Chrustalny na Ukrainie, obwód ługański, moi drodzy, zagrało ze sobą dwóch szachistów. Tu was pewnie nieco zaskoczyłem. Shelkonogov kontra Morozenko, moi drodzy. Shelkonogov to nie tylko nazwisko szachista, ale także jego pseudonim artystyczny, dlatego że nosił szelki na nogach, słuchajcie. Ależ to było, słuchaj. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoń, moi drodzy. Przyjrzyjcie się przebiegowi partii. Krótka, ale naszpikowana taktyką. Postaram się omówić jak najwięcej tych taktycznych właśnie zagadnień, niuansów. Dobra, jedziemy E4. Poszło w partii. Mamy E5. Normalnie rozwijamy się ruchem skoczek F3. To jest najczęściej wybierane posunięcie za napadem na piona. No jednak kawaleria ze skrzydła hetmańskiego wchodzi do gry. Mamy partię wiedeńską, którą postaram się omówić w kontekście serii pod tytułem Debiuty 2.0 już niebawem. Goniec C4 wchodzi do gry i można by było się rozwijać w sposób prostolinijny bardzo, dlaczego nie? To jednak czarne uznały, że ten goniec ich trochę drażni i postanowiły ruszyć tą samą figurą w debiucie drugi raz, napadając na gońca. Skoczek stoi na bandzie i tutaj dzieci z klubów szachowych mówią, ne, ne, trener mówił, że skoczek na bandzie nie. To też zależy, bo to czasami jest usprawiedliwione, chociaż w tym momencie no goniec ma szereg możliwości odejścia, chociażby i na B5, chociażby i na E2, chociażby i na B3. Być może czarne spodziewały się gońca B3 i mówią sobie, weźmiemy pionka, będziemy z parą gońców z lepszą strukturą i jest fajnie. Tylko przeoczyły jeden prosty motyw. Jaki? Ano taki, bicie na F7. Ja wiem, że to wygląda zdrowo i pewnie w blicu każdy by to sieknął, tylko pytanie, czy to się zgadza na dłuższą metę przy dobrej grze. No król przyjął tak naprawdę, no król E7 raczej grać nie chcemy. Ofiara przyjęta. Co dalej? No bo bicie na F7 jest jednym. A drugim jest zauważenie kontynuacji, dostrzeżenie jej. Jest to oczywiście posunięcie hetman H5 check. Jak widzicie, jest szach, no i oczywiście leci punkt E5, chyba że król zagra na E6, no ale król na E6 będzie wystawiony na szeroko pojęte ataki i tutaj już w piątym posunięciu król będzie tańczył na środku szachownicy. Będzie fajnie. No dobra, to teraz są dwie opcje, G6, król E6, takie, które przychodzą do głowy. Czemu nie poszedł w G6 tutaj Morozenko? Morozenko nie poszedł w G6, bo nie podobały mu się widełki. I pewnie doliczył dotąd i mówi, nie no dalej nie liczę, gram sobie król E6. A czasami trzeba policzyć dalej. No bo co tutaj możemy teraz? Moglibyśmy w tym momencie ratować wieżę, zagrać gońcem na, moi drodzy, G7, no i oddać tutaj skoka, znaczy zwrócić materiał, no jesteśmy bez dwóch pionów i król jest zderoszowany. Partia mogłaby Dalej trwać oczywiście, tu się nic nie dzieje. U czarnych wieża 8 i roszada od ręki zostałaby wykonana zapewne jakaś. No ale wiadomo, dwa piony mniej <clears throat> to jest dużo. No mógł iść w tą linię G6. Jeszcze jest druga fajna linia, jeżeli król, moi drodzy, znaczy jeżeli poszłoby G6. A mianowicie skoczek C6. Wstępem tu mówimy, chcesz to weź. Pewnie by wziął. Tylko że teraz idzie H6 i tak naprawdę hetman, moi drodzy, nie ma zbyt wielu pól po tej przekątnej, więc prawdopodobnie jakiś szach, goniec G7. Ja mam pytanie. Jedno podstawowe. Jak tym hetmanem wejść do gry? <laughs> Tam jeszcze jest linia ze skoczek D5, skoczek F4 i <laughs> ataki na G6. No ale to jest trudna gra. Tak można było mieszać. Tu jednak G6 nie poszło, tylko król E6. No mocna niedokładność, mocna niedokładność. Król E6, czy on w ogóle przeżyje? To jest pytanie kluczowe. Co gracie dalej, jak kontynuujecie atak, moi drodzy? No saknęliście, weszliście hetmanem na H5, fajnie, aktywnie, no i co dalej? Panie absolwencie, oczywiście hetman przytula się do króla. Można było wchodzić figurą do gry już, napadać, moi drodzy, podwójnie na E5. Król w tym momencie D6. Partia przyjmuje powolutku charakter bardzo forsowny. Co to znaczy? Że król no, po prostu będzie atakowany i nie będzie zbyt wielu opcji obrony dla czarnych. Będą łatwe do przewidzenia. Trzeba otworzyć pozycję król w centrum, a żeby otworzyć pozycję, trzeba zagrać król F1. Król F1 nie otwiera pozycji bezpośrednio, ale on jakby robi pod to takie duchowe podwaliny. Dobra, nie idę w to dalej. D4. D4, <clears throat> oczywiście. Dlaczego na przykład nie biją na D4 w tym momencie? No mogłyby z tempem na skoczka. Prawdopodobnie goniec F4 teraz. Dosyć nieprzyjemny szach. I po król C6 jest mat w 1. Oczywiście jest to hetman B5, dlatego też nie można. Trzeba by było królem na E7 iść. Wtedy goniec bije C7. Jest taka fajna kontynuacja, słodziutka. Mamy tempo na hetmana. Jeżeli bicie tu, to check z widłami. Dużo problemów miałoby miejsce. Znaczy oczywiście hetman mógłby teraz nie bić, tylko mogłoby pójść, nie wiem, hetman na przykład na E8. To co dalej? No to skoczek D5 z matem się okazuje, więc jakby trzeba było się ratować przed matem, żeby hetmana też nie stracić. Prawdopodobnie oddać materiał. Dobrze, dlatego też ED nie poszło, tylko poszło skoczek C6. Okej. Z obroną tutaj. Obroną Jasnej Góry. Mimo wszystko wybijają białe, bo mogą i teraz tak naprawdę bicie przychodzi do głowy, ale wtedy goniec F4 robi się miejsce dla wieży. Nawet można by było pójść w długą z tempem szachowym, czyli danie szacha po prostu. Król idzie na C5. Pytanie, czy ta partia jeszcze będzie trwała, czy to już jest koniec? Oczywiście, będzie trwała. Co dalej? Co gracie?
Może by było próbować w ten sposób. Jak wiadomo, w ten sposób zginęło już wiele osób. Można też próbować od razu atakować króla. Z odsłony. Najlepsze, co tutaj mogą zrobić białe jednak, to podciągać kolejne figury do ataku. Im więcej figur w ataku, tym większa szansa, że uda nam się wręczyć mata, dostarczyć mata rywalowi. Tym posunięciem jest oczywiście goniec E3 check. Królowi robi się ciasno, zobaczcie, bierki zabierają tutaj pola rywalowi, więc niestety król musi iść na B4. Król B4, no nie wygląda to zbyt dobrze. Jakbyście na przykład mieli podopiecznego, jesteście, nie wiem, trenerem, opiekunem, jedziecie, no nie wiem, z synem chociażby i pojechaliście na zawody. No i chcecie zobaczyć, jak młodemu idzie. Jest posunięcie dziewiąte czy tam dziesiąte, podchodzicie do deski i patrzycie, że u syna król stoi na B4. Pytanie jest tylko jedno. Co poszło nie tak? No, takie wnioski konkretne. Narzuca się A3, to poszło w partii, chociaż dokładniejszy jest hetman F7, silniki lubią, A trójka. Tak, zaczepiamy króla, oczywiście jest to szach i tak naprawdę król ma dwie opcje, o przepraszam, dwie opcje, A5 i C4. Po król C4 jest mat W3. Zadanko dla Was, moi drodzy, kawka, herbatka w dłoń, tym posunięciem z hetman F7 check, D5 jedyna zasłona tak naprawdę i w tym miejscu idzie bicie we przelocie. Magiczna sztuczka, otwiera się znowu przekątna, więc goniec E6 i król stoi w macie. Król nie jest w stanie, moi drodzy, ruszyć się na żadne z tych pól, które właśnie zaznaczyłem. Nie może też oczywiście bić skoczka. Przykra sprawa, jest to checkmate. Król C4 odpada w takim razie. No to król A5. No wiadomo, że to nie może się dobrze skończyć dla czarnych. Ojej, znowu mi zarzucą, że tutaj gloryfikuję kolor biały. Znowu mi to samo zarzucą. Hetman stoi na jednym rzędzie z wrogim królem, więc można to wykorzystać. Oczywiście pchnąć, pchając E6 mam na myśli. Jest check. Jest check. No można tutaj oddawać figury, ale to tak naprawdę nie ma sensu. Można też zagrać tak naprawdę D5. I to poszło w partii. D5, no bo albo goniec C5, albo zasłona tutaj. W przeciwnym razie jest lipa. No bo wiadomo, o co chodzi, tak? Jeżeli króla 6 w tym momencie, no to checkmate w 1. Dlatego też w tym momencie poszło D5. Tu już bicia w przelocie nie ma, bo to jest różnica. Jest różnica kluczowa. Ale jest oczywiście bicie na D5 pionem. Ha, i znowu strachy w postaci odsłony. Szachy z odsłony to bardzo niebezpieczny motyw szachowy, moi drodzy. Skoczek pod biciem jeszcze na dodatek. W tym momencie skoczek odskoczył z tempem na hetmana. I jeżeli teraz dacie szacha z odsłony, to skok leje hetmana. Całkiem ciekawe. No ta. No ta. Tu jest mat W2. Nie widziały tego białe, białe zamatowały W3. Dzisiaj lekcja matów, moi drodzy. Białe poszły B4. No narzuca się B4.
Najprostszy mat to hetman D3 po prostu. Hetman D3 i w kolejnym jest mat. Co byście nie zagrali. Mam na myśli oczywiście, że B4 tutaj matuje, bo król jest podcinany, hetman zabiera ucieczkę na A6. Tu w nieco odwrotnej kolejności zaczęły białe, co przedłuża partię o jeden ruch. B4, jest król wysyłany na A6, hetman D3, jeszcze jest zasłona B5. No i checkmate in one move. Każdy chyba to widzi. Jest to hetman B5, szach i mat. Jedna niedokładność, jeden blunder w debiucie, w ruchu, moi drodzy, w ruchu, w posunięciu trzecim. Skoczek A5 i tłumaczymy się resztę partii. No i to nam może pokazać, że jednak wiedza debiutowa jest potrzebna. Może nie aż tak dokładna, że teoria do 20, 20 któregoś ruchu w Sycylu. No to fajnie to znać oczywiście. Ale nie ruszaj dwa razy tą samą figurą w debiucie. Jak nie ma potrzeby, nie stawiaj skoczka na bandzie. Rozwijaj się. Najpierw lekkie figury, zajmuj centrum. Roszuj króla. Hejże. Hejże. No, ostro tutaj dostał Morozenko od Szelkonowa. Wypłacił mu. No dobra, moi drodzy, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że partia się podobała. Dajcie znać i co. Do usłyszonka.